Ok, słuchajcie, to jest mały teścik, bo mm, nie wiem, czy wiecie, ale jeżeli odbieracie te free gifty, to na te free gifty działają e, boosty z petów i boosty z waszych znajomych. Czyli na przykład jeżeli tu dostajemy Rainbow Coinsy za prezenty, to dostanę ich razy dwa przecinek sześć plus jeszcze to, co mam w swoich petach. Jeżeli mam wyekwipowane pety z na przykład boostem do Rainbow Coinsów, to nam zwiększy oczywiście ilość coinsów z prezentu. Zaraz to sprawdzimy. Tak samo jest z diamentami. Więc zobaczcie sobie, wezmę ten prezent i zobaczymy, ile dostanę. Zobaczcie, dostałem szesnaście bilionów Rainbow Coinsów, czyli tak jak mówię, ma to wpływ na to, ile, czy jakie pety nosicie w czasie claimowania, otwierania tych prezentów, więc pamiętajcie sobie o tym, żeby zawsze mieć założone te pety, które dają boosta do diamentów albo do Rainbow Coinsów, bo to jest bardzo, bardzo istotne. Tyle z mojej, tyle w tym odcinku. Do zobaczenia.